Vlog chorobowy, odcinek trzeci. Ciekawie zapowiadający się mecz Górnika Zabrze z Wisłą Kraków wydaje mi się, że ostatecznie nie zawiódł. Fajna atmosfera, kibice obu klubów, otwarty mecz i nieco zaskakujące postawy kilku zawodników tego spotkania. Górnik Zabrze przegrywa dzisiaj z Wisłą Kraków 0-1 po golu Michała Frydrycha na samym początku drugiej połowy. Ale trzeba przyznać, że samo spotkanie było serio bardzo wyrównane. Górnicy chcieli dzisiaj podtrzymać swoją dobrą passę zwycięstw z Wisłami na własnym stadionie, bo jeszcze przed przerwą na kadrę wysoko wygrali z tą z Płocka aż 4-2, a dziś spotkali się z Krakowską, która w ostatnich spotkaniach nie prezentowała się, lekko mówiąc, najlepiej. Mam wrażenie, że Zabrzanie zagrali dziś dobrze w drugiej części tej pierwszej połowy oraz fragmentami w drugiej. Najgroźniejsze dzisiejsze akcje gospodarzy to niewątpliwie strzały Janickiego, Jimeneza oraz bardzo widowiskowo niewykorzystana w drugiej połowie patelnia Lukasa Podolskiego. Podolskiego, który lekko mówiąc zawiódł mnie w tym spotkaniu. Dośrodkowywał mu Dadok, który akurat mnie nie zawiódł, bo zagrał naprawdę nieźle. Przy tym golu straconym wydaje mi się bardzo słabo zachował się Wiśniewski, który przepuścił piłkę, do której dobiegł Starzyński. Starzyński, który w mojej ocenie, nie wiem jak w waszej, zagrał dzisiaj super. Od początku tej drugiej połowy robił spore ofensywne zamieszanie pod bramką Zabrzan. Tak samo zresztą Frydrych, który był dzisiaj bardzo, ale to bardzo aktywny w tych akcjach ofensywnych. Przy okazji uważam również, że jednym z czynników, dzięki którym Wisła Kraków dzisiaj zwyciężyła to spotkanie, była zmiana bramkarza przez Adriana Gulę, bo dzisiaj zamiast ostatnio bardzo słabo grającego Kieszka pojawił się w bramce Biegański, który w mojej ocenie zagrał dzisiaj bardzo solidny mecz. Ale ogólnie po tym spotkaniu na wyróżnienie zasługuje cała defensywa Białej Gwiazdy. Chociażby taki Alan Uryga, poza kilkoma dobrymi interwencjami dzisiaj w obronie, oddał naprawdę groźny strzał z główki w tej pierwszej odsłonie. I przy okazji chciałbym jeszcze pochwalić rzadziej ostatnio chwalonego Skwarkę, bo wydaje mi się, że zagrał dzisiaj naprawdę okej. I ostatecznie szacun dla Wisły, że udało jej się w końcu wygrać jakieś spotkanie i przełamać tą złą passę. Przełamać złą passę mimo kilku problemów kadrowych, które się na siebie nawarstwiły. I tak ogólnie rzecz ujmując, uważam, że Wisła zagrała dzisiaj naprawdę bardzo fajnie. Po tym spotkaniu Górnik Zabrze znajduje się na 11. miejscu w tabeli z 13 punktami, natomiast Wisła Kraków na 9. z 14. Tymczasem ja wam dziękuję za uwagę, nie jestem w stanie już więcej mówić, ponieważ nos mi się już całkowicie zatyka. Chciałbym was zaprosić do subskrybowania, instagramowania, facebookowania, kartę społeczność na kanale Tradaj i zapraszam was do uważania na swoje zdrowie, bo no nie chcecie skończyć tak jak ja, tak? Trzymajcie się zdrowo, pozdrawiam oczywiście użytkownika Wajmix i miłej soboty.